Witam Państwa bardzo serdecznie już w drugim odcinku programu Wywiadowo. Chciałabym bardzo podziękować za ogromne zainteresowanie odcinkiem pierwszym oraz za tak liczne i miłe komentarze. Nie mogę również nie podziękować za ilość subskrypcji, jaka przybyła w ciągu ostatniego miesiąca. Jest Was już ponad 200, za co jestem niezmiernie wdzięczna i oczywiście zmotywowana do dalszej pracy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat zajęć, którymi zajmował się nasz dzisiejszy gość podczas ferii zimowych, które swoją drogą właśnie dobiegają końca zarówno dla mnie, jak i dla naszego rozmówcy. A jest nim wszystkim znany wódz słodziaków oraz pogromca beboków, czyli rezi. Witaj, rezi.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Remek.
Witamy, witamy. Tak więc rezi.
Masz żarcie w ogóle?
<clears throat> Rezi, jedzenie się mówi, jedzenie, mamy wywiad, tak więc postarajmy się przynajmniej zachować pozory kultury, ok? Tak więc jedzenie.
Przepraszam.
Dobra, nic się nie stało. Czekaj, gdzieś tu powinna mieć resztkę żelków po ostatnim wywiadzie. Chyba że Shio wszystko zjadł, ale to chyba niemożliwe.
Wszystko jest możliwe.
No, też prawda. O, są. Dobra, trzymaj, tylko zobacz, czy coś tam jeszcze w ogóle jest.
Troszkę jeszcze zostało, no.
O, no to super. Nie wiem, czy będą ci smakowały, bo są lukrecjowe. Ja na przykład tak za lukrecjami nie za bardzo przepadam, ale...
Lowciam je, lowciam!
Okej, w takim razie smacznego. Może coś do picia byś jeszcze chciał?
Na razie chyba nie.
Dobra, jakby co to mów, a teraz możemy wrócić do naszej rozmowy. Więc tak, ferie dobiegają końca. Powiedz nam, jak się z tym czujesz?
Masakra. Jedna wielka masakra! Fuck!
No wiem, też mi to w ogóle nie jest na rękę. Najchętniej posiedziałabym sobie jeszcze z 2 tygodnie w domu, ale wiesz, przynajmniej spędziłeś fajnie czas, prawda?
No spoko, nie jest źle, ci powiem.
No właśnie. Wszyscy wiemy, że byłeś na nartach.
W piątek wyjeżdżam na narty do Austrii.
No tak, to wiem, ale ja jestem zainteresowana troszeczkę innymi sprawami, którymi zacząłeś zajmować się podczas tych ferii. I z pewnych źródeł wiem, że zapisałeś się między innymi na kurs śpiewania.
Oszustwo! Oszustwo!
Ta, jasne, ja wszystko wiem, więc mi tu nie ściemniaj. Tak więc skoro Shio nam ostatnio zademonstrował swój śpiew, to może teraz ty pokazałbyś nam, czegoś się nauczyłeś na tym kursie.
Nie, nie, nie. O nie, nie, nie.
No proszę, tak bardzo, bardzo, bardzo proszę.
No dobra, spoczko.
Jej, okej, no to dawaj.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Spring my wings and fly away. I believe I can sure.
Wow, rezi, to było świetne, no po prostu wow, dzięki.
Proszę bardzo.
A teraz uwaga, uwaga! Dowiedziałam się również, że nasz Remek zapisał się na kurs, uwaga, skupcie się, na kurs wyszywania.
To jest normalne na Śląsku.
Dobra, dobra, ja też mieszkam na Śląsku, jakoś nie zauważyłam, aby było to bardzo rozpowszechnione zjawisko.
Never mind.
Ale nie, dobra, poczekaj, poczekaj. Myślę, że wiele osób chciałoby wiedzieć, dlaczego akurat wyszywanie.
Dla mnie to jest też zabawa, frajda i hobby moje.
Hobby. Okej, tylko dlaczego wcześniej o tym nie mówiłeś? I powiedz nam, jak ci szło na tych zajęciach?
Koksiłem. Szczerze mówiąc, po godzince już tak, no już tak, no, powiem szczerze, że byłem z siebie dumny.
<laughs> O, no to super, bo wiesz, ja kiedyś też wyszywałam.
A, widzisz, i tu cię mam.
Co mnie masz? Co mnie masz? Dobra, przyznaję się, kiedyś wyszywałam, ale dzisiaj rozmawiamy o tobie, a nie o mnie, więc mi to proszę nie wypominać.
Nie no, spoko, to jest bardzo fajne, szczególnie motywujące, jak i bardzo podnoszące na duchu, że komuś się to jednak podoba, że ktoś to lubi i też się tym interesuje.
Serio? No to popatrz, jak fajnie. Ale musisz mi to przyznać, ścieg łańcuszkowy to masakra, nie?
Nic trudnego moim zdaniem.
No chyba żartujesz. Ja tego nie umiałam ogarnąć, ale przyznaj się, przez zakopiański ścieg nie przebrnąłeś na 100%.
To jest masakra jakaś. Wierzcie mi, to jest takie gówno, że się nie pozbieracie.
No dokładnie. A teraz na koniec, rezi, powiedz, jak tam twoja dykcja? Czy umiesz już mówić o wyrewolwerowanym rewolwerowcu na wyrewolwerowanym polu? Może nam to zademonstrujesz?
Rozrewolwerowany rewolwerowiec zrewolwerował się na rewolwerowisku przy zrewolwerowanych rewolwerach.
No, ładnie, rezi, ładnie. Widzę, że sporo się w te ferie nauczyłeś. To super. Okej, zbliżamy się do końca wywiadu, więc rezi, pożegnasz widzów?
Więc to wszystko, kochani. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć!
Dokładnie, dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.